Witam serdecznie na kanale Super Vegan. Dziś będę robił ciasto cytrynowe, a przy okazji poznacie jeszcze dwa inne sposoby na super desery, więc będą trzy przepisy. Nim to pokażę, zapraszam do lajkowania, subskrypcji oraz do dzielenia się z innymi tym fantastycznymi deserami. Mam tutaj przygotowany blender, do którego będę wrzucał ciastka. Mają to być herbatniki lub ciastka na, te, tego styl, na taki styl. Wszystko miksujemy na wiórek. Pamiętajcie, żeby ciast, że te herbatniki, które będziecie używać, były wegańskie oczywiście. Jak tutaj widzicie, fajny wiórek mamy i do tego dodajemy teraz z, y, stopiony, roztopione masło. I znowu to wszystko miksuję. Strukturka musi być lekko sypka, ale jak zaciśniemy, żeby fajnie się modelowała. Przygotowujemy tutaj sobie tortownicę lub niższą formę do ciasta, żeby po prostu ugnieść, ugnieść ten nasz proszek, nasz spód naszego ciasta, co zależy po prostu jak, jaki rodzaj ciasta będziecie chcieli robić, tak jak ja, typu właśnie tak, takiego paja, czy w formie tortownicy ciasta, to już zależy od Was. Pamiętajcie, że jeżeli będzie Wasza tortownica wyższa, musi to być po prostu dwa razy, razy dwa po prostu ten przepis. Wszystko lekko rozprowadzam i ugniatam. Pod, pod koniec, jak już wszystko równo rozprowadzę, ugniatam to właśnie finałowo szklanką, żeby po prostu było fajnie, wszystko równiutko. Jak widać, naprawdę nie ma tutaj nic skomplikowanego, mam nadzieję. Jest fajnie, prosto. Szklanka nam tutaj bardzo pomaga. Zwróćcie uwagę, właśnie pokażę, postaram się Wam pokazać, jakie fajnie mamy równe brzegi. Przy ugniataniu z góry lekko też dociskam, żeby nam po prostu nie wychodziło na górę i było mniej więcej tej samej grubości. I teraz tak przygotowane nasz spód frunie, proszę ja Was, do piekarnika na dwadzieścia minut. W tym czasie sobie przeskoczymy do naszego budyniu. Wlewam sobie tutaj do miski mleko, następnie mąkę kukurydzianą. Czemu mąka pierwsza frunie? Ponieważ żeby wyeliminować potencjalne grudki, więc typu wsypujemy i najlepiej mikserem albo trzepaczką, zależy typu czym, co będziecie używać. Mieszamy tak, żeby po prostu nie było żadnych grudek. Kiedy już nam się fajnie mąka rozpuści, rozprowadzi i nie widać żadnych grudek, dodajemy kolejne składniki, a mianowicie sok z limonki lub cytryny, co macie pod ręką, moi drodzy. Pamiętajcie, że nie musi to być stricte takie, te, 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 taki smak, możecie improwizować. Następnie cukier puder.
No i lekka mgiełka, czysto londyńska atmosfera powstała. Miksujemy wszystko, rozpuszczamy, łączymy składniki, krótko mówiąc. Miejcie pewność, żeby nie było żadnych grudek. Fajnie, jestem zadowolony, jak to wygląda. I teraz, żeby lekko stuningować, ponieważ ja to robię, chcę zrobić limonkowe te ciasto, dodaję matcha, które dodatkowo właśnie optycznie stuninguje mi nasz, nasze ciasto. Wszystko kolejny raz mieszamy dokładnie, rozpuszczamy naszą matcha. Jeżeli chodzi o ilość maczy, moi drodzy, ja dam dwie łyżeczki, to po prostu zależy, jak bardzo intensywny kolor chcecie uzyskać. Następnie starta skórka z limonki frunie. Mam tutaj dokładnie mówiąc dwie skórki, dwie limonki i lekko przemieszać, żeby nie było w jednym po prostu miejscu. No i jestem zadowolony. W garnku mam tutaj już mleko kokosowe, ale bez wody. Sam ten tłuszczyk taki. Roztopiony i podgrzany, żeby było ciepło. I teraz na małym ogniu wszystko dodaję i mieszamy. Cały czas intensywnie mieszamy. Jak lekko zacznie nam się zagęszczać ten nasz płyn, a będzie to bardzo szybko, tak szczerze, powstawało, zauważycie, po-, proponuję używać łyżki, żeby po prostu nie powstały żadne grudy. I sobie mieszamy. Pamiętajcie, na wolnym ogniu, jak już widzicie, to już jest inna konsystencja i już poszła łyżka w ruch. I tak, moi drodzy, powstaje nam domowej roboty budyń. Zwróćcie uwagę, jak dosłownie w oczach nam fajnie gęstnieje. Kiedy jesteście zadowoleni z konsystencji budyniu, wówczas wyłączamy nasz gaz i przelewamy wszystko do naszej formy z ciasta. Jeżeli nie chcecie robić ciasta, zaraz Wam pokażę, jak możecie jeszcze wykorzystać sobie taki budyń właśnie, żeby zrobić pycha, szybki deser. I teraz on ciasto zostawiamy sobie ten budyń, żeby nam wystygł. Słodz. No i tutaj na przykład drugi sposób, przygotowujemy sobie dwie miseczki i wlewamy nasz budyń do miseczek. Można go jeść bezpośrednio w, w takiej konsystencji albo schłodzony, to już zależy, jak lubicie nasz, jak lubicie po prostu budyń jeść.
Nie ma akurat żadnych preferencji. Ja tutaj staram się wygrzebać wszystko, żeby się nic nie zmarnowało. Budyń naprawdę zrobi na Was wrażenie, to Wam gwarantuję. Ja to sobie zostawię. Tak, wyrównamy troszeczkę. Zostawię, żeby przestygło, bo dodatkowo go sobie stuningujemy. No i tutaj przy okazji trzeci sposób na fajny deser, a mianowicie do miski wlewam sobie wodę z, ciecierzy-, z ciecierzycy, tak zwaną aquafabę, i włączam mikser. Będziemy to teraz sobie ubijać i dodajemy łyżeczkę octu, a następnie sok z limonki. Jak tutaj widzicie, mam tutaj, wykorzystuję te limonki, które używałem do starcia skórki i wyciskamy. Zwróćcie uwagę, jak bardzo szybko nasza aquafaba zaczyna przypominać bitą śmietanę. I właśnie tak tworzymy bitą śmietanę, moi drodzy. Teraz Wam pokażę, jak w łatwy sposób sprawdzić, czy nasza bita śmietana jest gotowa. A dosłownie jest tak samo jak z klasycznymi jajkami. Widzicie? Nic nie spada, jest gotowe. Jeżeli macie tak ubitą aquafabę, można dodać właśnie teraz, że tak powiem, słodzika, a mianowicie dodaję cukier puder. Jeżeli chodzi o cuk-, ilość cukru pudru, ja daję dwie łyżki, ale kochani, jeżeli to dla Was za mało, lubicie bardziej słodkie, nie ma żadnego problemu, dodajcie więcej. Ja bardzo mało cukru ogólnie używam, więc dla mnie, dla mnie akurat to są fajne proporcje. Po prostu dajcie sobie na przykład dwie łyżki, ubijcie, spróbujcie, będzie za, za mało, dodajcie po prostu więcej i tyle. Zwróćcie w ogóle uwagę, jak naprawdę obłędną konsystencję to ma. Jak ciężko w ogóle z tych szpatułek to zwrócić. Po prostu naprawdę zakochacie się, jak fajnie można wykorzystać wodę z ciecierzycy. No i tutaj Wam pokażę. To jest... Patrzcie, jak przylega. Cudownie. Tutaj sobie wrzucamy do rękawa, żeby bardziej profesjonalnie to zrobić, moi drodzy. A mianowicie teraz Wam pokażę, jak dodatkowo stuningować nasze ciasto. Wracamy do, do ciasta, bierzemy sobie i wyciskamy sobie śliczne, piękne bezy. Cudownie. Naprawdę. Nic skomplikowanego. Nie idzie, naprawdę nie idzie tego zepsuć. Proste, fajne, pyszne.
Możecie to tak do, e, e, serwować już, jest to gotowe, moi drodzy. Albo jeżeli macie e, palnik, e, tutaj jak widzicie pokazuję jakieś różne motywy, jak możecie zrobić. Ja to zrobię tylko dookoła, dookoła naszego ciasta. Jeżeli macie palnik y, kucharski, nawet taki amatorski jak ja mam właśnie tutaj, możecie sobie dodatkowo stuningować nasze bezy, dodając im lekkiego karmelowego posmaku. Delikatnie po prostu sobie przypalajcie. Będziecie widzieć, jak lekko brązowieją się. Miejcie tylko po prostu na uwadze, żeby za blisko i za długo nie było w jednym miejscu, żeby po prostu wam wasza beza się nie spaliła. I zwróćcie uwagę, pięknie. No, coś cudownego. Naprawdę nie pożałujecie, nie pożałujecie, jak spróbujecie tego przysmaku. No to, to jeszcze dodatkowo stuninguję nasz budyń. O, cudownie. W związku z tym, że bezy Aquafaba mieliśmy dużo, więc pokażę Wam właśnie trzeci, trzeci sposób na bardzo fajny deser, a mianowicie jak zrobić beza. Wyciskamy tak samo rękawem albo łyżką możecie, nawet jeżeli nie macie rękawu, na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. I tak przygotowane bezy na niskiej temperaturze między dziewięćdziesiąt pięć a sto stopni Celsjusza na termoobiegu pieczemy przez dwie godziny. Tu jeszcze mogliście zaobserwować w ogóle na zdjęciu, jak wyglądały gotowe bezy. Wracamy jeszcze do naszej propozycji drugiej, a mianowicie naszego budyniu w miseczkach. Taka łatwiejsza wersja naszego ciasta. Rozprowadzamy naszą bitą śmietanę po całej górze. Może to być w ten sposób serwowane. Wierzcie mi, dzieciaki, <laughs> zwłaszcza dzieciaki albo osoby uwielbiające takie, taką piankę, takie bite śmietany, to się po prostu zakochają w tym, w tym połączeniu. Albo dodatkowo możecie właśnie też stuningować to, przypalając to delikatnie oczywiście naszym palnikiem kucharskim. Tak. Ja tutaj tego nie żałuję, bo moje dzieciaki po prostu to uwielbiają. No i powielam po prostu, tak jak powielałem to, jak to robiłem wcześniej z naszym ciastem. Lekko, delikatnie przypalamy, karmelizujemy naszą pianę, piankę. Zwróćcie uwagę.
No, coś naprawdę obłędnego. Zapraszam jeszcze raz gorąco do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do udostępniania do filmu. Niech inne osoby skorzystają, a nowe osoby serdecznie witam. Osoby, które już są długo za sobą, dziękuję za wsparcie. Mega ważne to dla mnie jest i cenne. Dobra, wracamy do naszego ciasta. Ostateczne tuningi. Tutaj mam przygotowane plasterki cytryny i limonki. Lekko to przypiekę. Oczywiście tego nie musicie robić. Lekko to przypiekę. To jest taka jedna z wielu propozycji, żeby mi się sok puścił. A jak już zobaczycie lekko właśnie yy, mokre te plasterki, że już sok, sok, sok się puszcza, możecie dodać dodatkowo, posypać cukrem i, i skarmelizować go. Jeżeli chodzi o ilość cukru, w stu procentach od Was to zależy. Czym bardziej chcecie mieć skarmelizowane, czym więcej karmelu chcecie mieć na plasterkach, tym więcej cukru musicie dodać, krótko mówiąc. No i mamy gotowe. I teraz delikatnie przekładamy. Delikatnie, bo żeby nam się karmel nie pokruszył. Wszystko musi być optycznie sexy, krótko mówiąc. Dekorujemy nasze ciasto finałowo. Mam nadzieję, że naprawdę nie uważacie, że to ciasto jest jakieś skomplikowane. Jeżeli są jakieś trudne elementy dla Was, poćwiczcie sobie, albo, albo nawet spróbujcie zrobić i następnym razem będziecie już wiedzieć, co unikać, na co uważać. Moi drodzy, to tak się prezentuje ostatecznie nasz, nasz pie, nasze ciasto. Tutaj jeszcze szybki rzut okiem na nasz budyń z bezą. Co mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo za wasz cenny czas, że, że komentujecie jeszcze raz, że komentujecie moje filmy, pomagacie mi w rozwoju kanału. Tutaj, o, zobaczcie, no po prostu, uch, jak to wygląda. Jeszcze wam tutaj szybko pokażę bezy, jak wyglądają finałowo. Naprawdę, ach, no sorry, naprawdę to jest zamach na bioderko w, w czystej postaci. <laughs> I ostateczny rzut okiem na ciasto limonkowe. Dziękuję za wasz czas jeszcze raz, serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, do udostępniania i dzielenia się ze znajomymi. Buzia, do zobaczenia wkrótce.